W tym filmie pokażę Ci, jak możesz przenieść swoje rozmowy z jednego iPhone'a na inny. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Najpierw na iPhone'ie, na którym masz wszystkie konwersacje, czyli na swoim starym telefonie, którego używałeś do tej pory, musisz wejść w ustawienia i następnie przewinąć w dół do opcji czaty. Kiedy już tu jesteś, kliknij Przenieś czaty na inny iPhone i otworzy się aparat tego iPhone'a, właśnie tutaj. Teraz bardzo proste. Na drugim iPhone'ie, czyli na nowym, musisz pobrać aplikację WhatsApp. Gdy pobierzesz ją po raz pierwszy, wystarczy, że przejdziesz przez proces konfiguracji, klikasz Kontynuuj, wpisujesz numer telefonu i tak dalej, aż w pewnym momencie pojawi się kod QR. Ten kod QR musisz zeskanować tym starym telefonem. I kiedy to zrobisz, wszystkie Twoje rozmowy zostaną przeniesione ze starego iPhone'a na nowy. To naprawdę takie proste. Jeśli chcesz nauczyć się obsługi swojego iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.